Materiał powstał dzięki wsparciu z Patronite. Dołącz już dzisiaj.
Wittgendorf. Warhammer Fandom kropka com. Czyta Krzysztof. Historia. Wieś Wittgendorf, położona na zachodnim brzegu rzeki Reik, mile od zamku Wittgenstein, była niegdyś bogatą i żyzną osadą, słynącą z doskonałych win i obfitych zbiorów zbóż. Jednak po latach, po powrocie Dagmara do zamku z kamiennej dysformacji, ziemia straciła swój wigor. We winnicach rosło niewiele winogron, a produkcja zboża znacznie się zmniejszyła. Chłopi przyjęli tę zmianę losu z hartem ducha i przetrwali najlepiej jak potrafili. Jednak w następnych latach sytuacja stawała się coraz gorsza. Pewnej nocy nad zamkiem rozpętała się gwałtowna burza. Wiatr walczył z okiennicami wieży, w której stał teraz kamień czarodzieja, i zdołał je zdmuchnąć. Przeszedł przez pomieszczenia i zabrał ogromną ilość zmutowanego pyłu, który rozniósł po całej baronii, zarażając ziemię i wszystkie żywe istoty. Efekty były niemal natychmiastowe. Na polach uprawy obumierały lub mutowały, a liczba narodzin mutantów znacznie wzrosła. W następnej zimie wielu chłopów zmarło, a pozostali przyszli do zamku po pomoc. Większość z nich wróciła z pustymi rękami, ale niektórzy przekroczyli zakazane progi i nigdy więcej ich nie widziano. Pozostali chłopi nadal żyją słabo z powodu pyłu na swoich polach. Ich życie nigdy nie było łatwe, a teraz muszą radzić sobie z chaotycznymi zmianami wywołanymi przez spaczeń i okrucieństwami zadawanymi codziennie przez Wittgenstein, nie wspominając już o bestiach i mutantach, które nocami grasują po lasach. Od czasu pojawienia się spaczenia baronia Wittgenstein jest omijana przez wszystkich, którzy tylko mogą. Z powodu zmniejszenia produkcji roślinnej nie było zboża na sprzedaż, a kupcy przestali przejeżdżać przez wioskę. Reputacja tyranii Wittgensteinów powoli się rozprzestrzeniała, ponieważ kamień dysforyczny miał na nich wpływ, co jeszcze bardziej zniechęcało potencjalnych gości, a ruch drogowy praktycznie nie istnieje. Niewielu jest na tyle odważnych lub nieświadomych, by przemierzać gęste lasy otaczające miasto. Każdy, kto podróżuje do Kemperbadu lub Nuln, płynie rzeką lub korzysta z drogi na jej wschodnim brzegu. Wittgendorf, choć nadal zamieszkany, wygląda jak miasto duchów. Ulice są zapchane gruzem i roślinnością, a wiele domów jest w ruinie. Głodni mężczyźni i psy przemierzają ulice w poszukiwaniu jedzenia, często atakując się wzajemnie, gdy nie ma martwego mięsa, które mogliby włożyć do pyska.
We wiosce mieszka dziesiątki żebraków, mniej więcej tyle samo ospałych rolników i chłopów oraz kilkunastu zwyrodnialców, którzy oddali się kanibalizmowi. Te ostatnie mają swoje legowisko w opuszczonej świątyni Sigmara. Nieliczni mieszkańcy wioski, którzy zachowali ducha, wyjechali do Kemperbadu lub Nuln, założyli w lesie bandę banitów lub zostali zaciągnięci do zamku, by wziąć udział w jednym z obłąkanych eksperymentów Lady Margrit. Wszyscy mieszkańcy wioski, z wyjątkiem miejskiego fizyka Jeana Rousseau, żyją w strachu przed zamkiem i jego mieszkańcami. Mieszkańcy Wittgendorfu byli kiedyś dumnymi ludźmi. Skutki działania kamienia zniekształcającego pozbawiły ich środków do życia, a wielu z nich jest fizycznie i psychicznie upośledzonych po wypiciu domowej roboty trunku z kamieniem czarownic, o czym wie tylko Magritte, przyrządzonego przez Jeana Rousseau. Ich słabości fizyczne obfitują w sparaliżowane lub amputowane kończyny. Musieli je odciąć, aby ukryć oczywiste oznaki mutacji. Brak nosa i oczu, zbyt długie zęby i tak dalej. Ich wygląd jest jednakowo odrażający. Wszyscy mają otwarte krosty. Ich oddech cuchnie stęchłym alkoholem. Noszą brudne, zakażone wszami łachmany. Po niepokojach w dwa tysiące pięćset dwunastym zarówno zamek, jak i wieś otrzymał bohater, który ocalił Karla Franza i imperium od spisku chaosu. Wraz ze swoimi towarzyszami zaczął zaprowadzać ład nad danymi mu ziemiami. Zostaje mianowany baronem i otrzymuje dobra i zamek po zmarłym rodzie Wittgensteinów oraz sakiewkę z dwudziestoma tysiącami G C. Do nich należy jednak przywrócenie ziemi do stanu używalności i uczynienie jej dochodową. Sąsiednia szlachta może mieć za złe tym parweniuszom, nawet jeśli są bohaterami. Choć po zawierusze prywatna wojna jest niemile widziana. Istnieją inne sposoby na przejęcie tego, co ktoś inny posiada, zwłaszcza jeśli zacznie on czynić te tereny ponownie pożądanymi. Pomijając politykę imperialną, długie, mroczne rządy rodziny Wittgensteinów odcisnęły swoje piętno na nowym gospodarstwie bohaterów. W ruinach starego zamku może kryć się wiele tajemnic i być może Skavenowie nie stracili zainteresowania ich odnalezieniem. Wielu z Wittgensteinów było mutantami, a ich prowincja stała się znana wśród skażonych jako miejsce przyjazne. Czy nowi władcy oczyszczą ją ogniem, czy też ich doświadczenia zmiękczyły ich serca wobec przyjaznej części dotkniętych chorobą? A co, jeśli zazdrośni rywale przekażą łowcom czarownic plotki o ich tolerancji?
Zamek Wittgenstein. Ciemne wieże zamku Wittgenstein stoją na potężnych klifach, które w tym miejscu wznoszą się nad rzeką Reik. Zamek wydaje się groźnie górować nad rzeką, rzucając swój mroczny cień na wody poniżej. Wszystkie łodzie unikają przepłynięcia w pobliżu, ponieważ zamek cieszy się złą sławą miejsca, w którym dokonuje się złowrogich praktyk. Niejednokrotnie łódź znajdowała w rzece zwłoki jakiegoś nieszczęśnika. Ciała te noszą ślady sadystycznej ręki, mają pokiereszowane kończyny i brakuje im różnych organów. Wiek ofiar nie wydaje się mieć wpływu na okrucieństwo, jakie im zadawano. Małe dzieci były okaleczane z taką samą brutalnością jak dorośli. Nie jest jasne, kto jest za to odpowiedzialny, ale rzeka radzi: trzymaj się z daleka od Wittgenstein. Rodzina von Wittgensteinów. Ród von Wittgensteinów włada tą baronią od czasów ciemnych wieków. Ziemię tę otrzymali w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku jako dotację od cesarzowej Magritte w uznaniu pewnych nieokreślonych zasług dla bezpieczeństwa narodowego. Zasłużyli się w służbie w Nuln, a cesarzowa nagrodziła ich ziemią wywłaszczoną od zwolennika pokonanego cesarza Oskara trzeciego z Talabheimu. Niestety Dagmar von Wittgenstein powrócił do zamku Wittgenstein z kamiennym meteorytem z Arid Hills w dwa tysiące czterysta drugim roku. Wiedząc o jego potencjalnie niszczycielskich skutkach, ukrył go w specjalnym pojemniku wyłożonym ołowiem w tajnym pomieszczeniu pod kaplicą zamkową. Dagmar nie żył wystarczająco długo, by skorzystać ze swojego odkrycia. Jego kuzyn Herman, który był już chyba nieco niestabilny, widząc, że Dagmar nie chce zaspokoić jego ciekawości co do zawartości pewnej skrzyni, zaatakował go i udusił podczas obiadu w wielkiej sali zamkowej ku zdumieniu reszty rodziny, która zapomniała o pieczeni Festaga. Herman został zamknięty w zewnętrznej wieży zamku i pozostawiony do zabawy ze swoją wielką kolekcją zegarów karillonowych. Jednak sama bliskość kamienia spaczenia wystarczyła, by dokonać spustoszenia w umyśle Hermana i wkrótce zaczął uprawiać kanibalizm. Zasadzał się, mordował i pożerał służących, którzy musieli się nim opiekować. Z przerażenia i rozpaczy jego rodzina pojmała go i uwięziła w zamkowych lochach. Niestety, zapomnieli o istnieniu tajnego przejścia, które łączy celę z tajemną komnatą pod kaplicą zamkową i Herman wykorzystał je, aby uzyskać dostęp do przyczyny swoich psychicznych udręk. Jednak ani jego ciało, ani umysł nie wytrzymały długotrwałej ekspozycji i kilka miesięcy później zmarł w swojej celi.
Rodzina odetchnęła z ulgą. Mogli wrócić do normalności. A przynajmniej tak im się wydawało. Kamień osnowy nadal znajduje się w komnacie w lochu, a z czasem jego moc przesiąknęła cały zamek. Niektórzy członkowie rodziny popadli w obłęd, a inni zaczęli zapadać na straszliwe mutacje. Najgorszych mutantów zamykano lub zabijano zaraz po urodzeniu, a rodzinę zmuszano do wycofania się z imperialnego społeczeństwa. Obawa, że świat uzna ich za rodzinę mutantów, sprawiła, że znaleźli się w odosobnieniu. Zrywano zaplanowane małżeństwa dla pozoru, a młodych szlachciców zmuszano do wżenienia się we własne rodziny. Niektórzy żenili się ze służącymi, ale ponieważ nikomu nie wolno było opuszczać zamku, w ograniczonym stopniu zwiększało to pulę genów. Po latach chowu wsobnego coraz częściej pojawiały się mutacje i szaleństwo. Obecnie na czele rodziny stoi Lady Ingrid, która, choć nie sprawia wrażenia obłąkanej, jest dość niestabilna. Podobnie jest z jej córką Magritte, która na zewnątrz wydaje się normalna, ale daleko jej do zdrowego rozsądku. Inni członkowie rodziny cierpią jednak straszliwe mutacje, a w niektórych przypadkach połączenie mutacji i szaleństwa doprowadziło do powstania obłąkanych i niebezpiecznych mutantów, którzy z lubością wykorzystują chłopów znajdujących się pod ich opieką. Pozorna normalność Ingrid i jej córki pozwoliła im opuścić zamek, ale żadna z nich nie zapuściła się zbyt daleko. Kilka lat temu Marguerite odnalazła pamiętnik Dagmara, swojego pradziadka, i dowiedziała się o istnieniu Warpstone. Nie tracąc ani chwili, zabrała go z miejsca, w którym leżał, i zaczęła z nim eksperymentować. Podążając za notatkami z dziennika Dagmara, nauczyła się nekromancji i szybko zbliżyła się do momentu, w którym ma nadzieję stworzyć najdoskonalszą, nieumarłą istotę. Jednak drogi chaosu są niezgłębione, a potworna burza rozrzuciła pył chaosu po całej baronii, czyniąc ją jednym z najgorszych miejsc w znanym świecie, nie licząc pustyń chaosu. Tymczasem koneksje cesarskie pozwoliły rodzinie uniknąć kłopotów z administracją cesarską. Baronia von Wittgenstein jest uważana za biedną prowincję, do której nikt nie zapuszcza się bez ważnego powodu. Znani członkowie. Dagmar von Wittgenstein był czarnoksiężnikiem i był odpowiedzialny za klątwę szlacheckiego rodu, potajemnie przynosząc duży fragment kamienia czarnoksiężnika do zamku Wittgenstein. Gotthard von Wittgenstein, pierworodny syn Ludwiga i Ingrid. Obecnie mieszka w Middenheim pod nazwiskiem Gotthard Goebbels. Hermann von Wittgenstein, kuzyn Dagmar, znany jako szaleniec ze względu na swój nieco niestabilny stan psychiczny.
Ingrid von Wittgenstein, żona Ludwiga, jest obecną głową rodziny von Wittgenstein od czasów metamorfozy jej męża. Kurt von Wittgenstein, drugi syn Ludwiga i Ingrid, jest obłąkany i lubi przeprowadzać sekcje na ludziach, którzy mają być jego przyjaciółmi. Ludwig von Wittgenstein, obecny patriarcha rodziny von Wittgenstein, jest na emeryturze z powodu mutacji w gigantycznego karalucha. Margrit von Wittgenstein, córka Ludwiga i Ingrid, odkryła zeszyty swojego pradziadka Dagmara i próbuje pójść w jego ślady w nauce czarów i nekromancji. Słudzy i współpracownicy. Georg Hegel, były kapitan straży zamku Wittgenstein, zginął w wypadku i został wskrzeszony jako nieumarły czempion. Schiff Doppler, porucznik Hegla, dowództwo straży przypadło mu po śmierci jego poprzednika. Jean Rousseau, wiejski lekarz z Wittgendorfu, pomaga Lady Magritte w jej eksperymentach z kamieniem czarownic. Zniszczenie zamku Wittgenstein. Grupa skawenów, zwabiona surowym kamieniem dysformacji, zażądała obecności członków klanu Sker, inżynierów czarowników. Aby dotrzeć do komory, w której znajdował się meteoryt, wykopali w skale tunel. Po kradzieży podkopali oni fundamenty zamku, co doprowadziło do jego zniszczenia.